Historia siedemdziesiątki piątki zaczyna się w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym drugim, kiedy to po próbach działa pięćdziesiąt dwa milimetry podjęto decyzję o rozpoczęciu prac nad nową siedemdziesięciopięciomilimetrową armatą. W tych czasach dużym problemem była niska szybkostrzelność dział wynikająca z odrzutu, przez co trzeba było je ustawić po każdym wystrzale. Nowa broń miała temu zaradzić. Realizowano w sumie cztery programy oznaczone od A do D, aby zmylić wywiad niemiecki. Konstrukcję oparto na dziewięćdziesięciomilimetrowym dziale Debange. Początkowe testy nie wypadły pomyślnie, gdyż zawodził oporopowrotnik. Chociaż nie udało się wyeliminować wszystkich wad, francuskie wojsko zamówiło pierwsze egzemplarze. W końcu po zmianie głównego projektanta, który wymienił oporopowrotnik, udało się oddać aż dziesięć tysięcy strzałów bez żadnej usterki. Zostały zamówione kolejne sztuki, a produkcję uruchomiono w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym. Do jednostek pierwsze egzemplarze trafiły w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym. Armata wyposażona była w zamek śrubowy, łoże jednoogonowe i tarczę ochronną o grubości ośmiu milimetrów. W trakcie testów udawało się osiągać szybkostrzelność rzędu dwudziestu strzałów na minutę. W wojsku działo nadano oznaczenie Le Canon de siedemdziesiąt pięć model tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt siedem. W Polsce nazywane były potocznie armatą Schneider, co jest błędną nazwą, gdyż zakład ten jej nie stworzył, a w kolejnych latach jedynie jako jeden z kilku produkował. W momencie wejścia siedemdziesiątki piątki do służby wszystkie pozostałe konstrukcje stały się automatycznie przestarzałe. Pomimo początkowych niechęci we wprowadzeniu nowego uzbrojenia, większość pozostałych armii do tysiąc dziewięćset czternastego wprowadziła podobne konstrukcje. Jej zasięg maksymalny wynosił jedenaście tysięcy dwieście metrów, waga tysiąc sto dziewięćdziesiąt kilogramów, a obsługę stanowiło od sześciu do siedmiu osób. Kiedy wybuchła pierwsza wojna, Francja posiadała na stanie około cztery tysiące tych dział. Szczególnie w początkowym okresie wojny dała się mocno we znaki Niemcom. Przypisuje się jej wygraną przez Francję bitwę nad Marną. Na jej bazie powstała także wersja przeciwlotnicza osadzona na samochodzie Auto Caisson model tysiąc dziewięćset trzynaście E. Testowano je także jako uzbrojenie czołgów Renault F T siedemnaście, jednak z planów zrezygnowano. Po pierwszej wojnie wiele tych armat trafiło do nowo formowanego Wojska Polskiego i brało udział w wojnie z bolszewikami. We Francji w latach trzydziestych powstała jej przeciwpancerna wersja. W Wojsku Polskim była ona wykorzystywana jako uzbrojenie okrętów wojennych, pociągów pancernych czy element fortyfikacji. Wiele z nich zostało przystosowanych do trakcji motorowej.
We wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego na stanie Wojska Polskiego było około tysiąc trzysta sztuk. W kampanii wrześniowej udowodniła, że nadal jest przydatną bronią, niszcząc wiele niemieckich czołgów. Od tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego Niemcy produkowali armaty przeciwpancerne P A K dziewięćdziesiąt siedem trzydzieści osiem z lufami od siedemdziesiątki piątki i hamulcem wlotowym. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Jeżeli odcinek się spodobał, możesz zostawić łapkę i suba, a także napisać w komentarzu pomysł na kolejny odcinek.
This is dedicated to the hip hop dreamers.